I'm sorry, I'll try harder. My pleasure.
Poklikajmy, poklikajmy, kurwa, poklikajmy. Komórkowe gierki wracają. iOS, te sprawy, iPhony i inne bajery. Koniec z tej strony. Jakby ktoś mnie kiedyś zapytał, jaka najlepsza gra komórkowa jest o Pokemonach, powiedziałbym, nie ma takiej. Tytuł zarezerwowany przez Nintendo, tytuł, który być może nigdy się nie pojawi na komórkę, ale jakby to powiedzieć, bardzo, bardzo, ale to bardzo się myliłem. Nie chodzi mi tutaj o oficjalną grę, no bo Pokemon GO beta wersja w Australii dopiero co była, w Korei też, u nas jakoś nie zapowiada się dość szybko. No ale jest inna gierka, którą w Europie można zdobyć, też jest oficjalny, nieoficjalnym, o, inaczej, oficjalną grą o Pokemonach z nieoficjalnym tytułem i chyba z nieoficjalnymi nazwami, nie wiem, bo wszystko jest kurwa w koreańskich krzaczkach. Tytuł jest dość prosty, wystarczy wpisać sobie w Google Pocket Go, nie Pokemon, Pocket Go. Klikacie, tam wyskakują jakieś zdjęcia, jakieś takie fajne. Jeżeli traficie na zdjęcie z tejże akurat gry, którą ja dzisiaj przedstawię, kliknijcie w link, może akurat wejdziecie w możliwość pobrania tej gry na komórkę, może wejdziecie w oficjalny sklep. Wystarczy też wpisać w iPhone'ie Pocket Go i powinno też wyszukać. Są wszystkie, praktycznie wszystkie Pokemony z możliwością... Z możliwością. Z reewolucją, jakby to powiedzieć, czyli od takich dziecięcych, Dialga, Kyogre i tak dalej. Wszystkie te Pokemony tam są takie w wersjach dziecięcych, plus jeżeli się zamieniają, te zamiany niektóre trochę inaczej wyglądają. Przykładowo Pionę może się zamienić w MANAPHY, co tak naprawdę są to dwa różne Pokemony. Mamy też możliwość przemiany PIKATCHU w Evil PIKATCHU i takie tam pierdoły. No ale to są małe niedociągnięcia, czy dociągnięcia skierowane w trochę dobrym kierunku. Grafika naprawdę prezentuje się rewelacyjnie. Gierka jest naprawdę zajebiście przyjemna. W tym odcinku akurat pokażę tam skład, jakim teraz wojuję i pokażę ewolucję mojego ulubionego Pokemona. To znaczy ewolucję, ten Pokemon nie powinien mieć ewolucji, ale zdobycie mojego ulubionego Pokemona MANAPHY. MANAPHY. Jakby ktoś się nie domyślił, no kurwa, nie jest to Mew, chociaż Mew bardzo lubię, nie jest to Meloetta, chociaż Meloetta zajebiście wygląda, jest to MANAPHY. Więc zapraszam. Miłego oglądania. A jak chcecie więcej gierek, jakichś kurwa takich, których ciężko znaleźć albo ciężko zdobyć, zobaczyć właśnie na tym kanale. Podbijajcie go do góry. Miłego oglądania. Więc okej, tak jak widzicie, kilka tutaj takich nietypowych gierek znajduje się na tym telefoniku, ale my sobie wejdziemy w Pocket Go. W Pocket kurwa Go. I będziemy Pionę zamieniali w MANAPHY. Dobra, będzie wesoło, będzie fajnie, będzie sympatycznie. No widzicie, wszystko w koreańskim, więc nie ma się tu co tu zastanawiać. Trzeba klikać tam, gdzie się coś wie. Tutaj kurwa ja nic nie wiem, więc to są nowości, jakieś uaktualnienia, jakieś information i takie tam kurwa inne dziwne rzeczy. I oczywiście uzbierałem sobie już trochę punktów, ale najpierw pokażę wam mój skład, żeby nie było. Więc tak, mamy PIKATCHU już na trochę wysokim poziomie. No tego nie pamiętam, jak on się tam nazywał. Kurczę, no. Treecko mamy. Krokodile, czy jakoś tak, nie pamiętam. Nie, nie krokodile, ten miał... Też nie pamiętam. Cholerka. Dużo nie pamiętam. If, ok. If mamy no, bez ewolucji tutaj, of course. I mamy Pionę. I teraz sobie Pionę możemy zamienić w MANAPHY. Jak to zrobić? Jak to zrobić, zapytacie. Ja wam odpowiem, jest to na to bardzo prosta metoda. Trzeba uzbierać, trzeba go dość mocno rozrobić, a przy okazji trzeba uzbierać pewne punkty. I nie klikamy gdzieś tu, no bo tu kurwa możemy sobie co najwyżej popierdolić. Klikamy bezpośrednio na niego. Dobra, tutaj wchodzimy. Jak widzicie, mamy jedną ewolucję, drugą ewolucję i trzecią. Trzy ewolucje są dokładnie. Z czego wiemy, że Phione nie zamienia się w MANAPHY, że to jest oddzielny Pokemon, jakby nie patrzeć na to. Dodatkowo doszła nam jeszcze jedna ewolucja Manhapiego. Prawdopodobnie nie będę chciał go ewoluować, ze względu na to, że mam go jednego, a ta wersja mi się podstawowa MANAPHY bardzo podoba tutaj. Może zdobędę drugiego i wtedy go spróbuję przekształcić, przetransformować i takie tam inne dziwne rzeczy. Więc co robimy? Klikamy. Tutaj możemy sobie oczywiście jeszcze wzmocnić naszego Pokemona. Automatycznie robi się to czerwonym. Nie mamy jakichś tam Pokemonów słabych, więc nie możemy go nakarmić innymi Pokemonami. Więc sobie wracamy. A nie, kurwa, nie chuj, nie to. Ale dobra, jesteśmy z powrotem na nim i klikamy środkowy. Środkowy, kurwa. I jak tu widzicie, mamy taką galaretkę, kurwa, mamy kamienie, dostateczną ilość pieniędzy też nam starcza, więc co robimy? No bierzemy Manhapiego, no coż, kurwa. Żegnaj Pionę, no. Piony niezbyt lubię tą wersję, więc pyk, kurwa, i MANAPHY jest nasz. MANAPHY jest, kurwa, nasz. Jak widzicie, jest to mój ulubiony Pokemon. No tutaj wygląda rewelacyjnie, kurwa, w tej koreańskiej wersji Pocket Go wygląda kurwa rewelacyjnie. Więc zobaczymy, co one potrafią. Przy okazji trochę walk wam pokażę, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Na walki jak się wchodzi. Tu mamy home. Tu mamy sklep z Pokemonami oczywiście. Widzę, że mam 0 do wydobycia w tej chwili. Kamieni mamy 80. Mógłbym co prawda wam pokazać jedno przyzwanie. Mogę to zrobić, więc zrobię. Pyk. No i taki kwiotek, kurwa. I chuj. I jego będzie można zjeść. Fioletowy, więc są to 4 gwiazdki. Nie najmocniejszy, ale też nie najsłabszy. 5 gwiazdek posiadają czerwone, żółte, złote i czerwone. Złote, żółte i czerwone, no jak to woli to nazywać. Tutaj mamy bag. W bagu mamy też kilka, kilka rzeczy. Oczywiście skrzynki otwiera się jedynie jak się ma klucze do tych skrzynek.
Tutaj mamy przedmioty, które można dodawać naszym pupilom. Albo wymieniać, albo ewaluować i takie tam kurwa inne dziwne cuda. Dużo tego tutaj naprawdę jest. Tutaj mamy misje poboczne, są to versus, jest to... Co to kurwa było? A, polowanie na kamienie? To było chyba to, nie pamiętam właśnie. A nie, bo to było z Mew. To było z Mew, że można było złodzieja okraść. Tutaj było polowanie na kamienie gdzieś. Nie pamiętam, które to chyba to, albo to. Nie pamiętam, nie będę wam teraz tego pokazywał, zbyt dużo tego jest. Mamy jeszcze bossa, walkę z bossem. Oczywiście, jak widzimy, na razie uśpiony. O którejś tam godzinie z nim można się zmierzyć. Też nie będziemy tego teraz sprawdzali. No i sobie wejdziemy w walki, no cóż zrobić, wejdziemy sobie w walki. Bezpośrednie misje są pod tym kurwa tutaj z tą taką łapką. Wyczaiłem. Już trochę przeszedłem, oczywiście nie miałem tych Pokemonów tak super mocno wypierdolonych w kosmos, więc nie jest to jakaś taka rewelacja, ale no teraz może coś więcej zrobimy. No co, jak wam pokazać? Z automata pewno puszczę, żeby palcem, paluchem nie macać kurwa teraz. Weźmiemy sobie pierwszego i pierwszą misję, bo to mamy dość dobrze zrobione. Jak widzicie, walka nie wygląda tak przeskurwysyńsko. Wygląda całkiem to nieźle. Nasz MANAPHY jest tutaj, kurwa, ja pierdolę. Cieszę się, jak chuj. Możemy też walki przyspieszyć, ale nie będę przyspieszał ze względu na to, że chcę, żebyście zobaczyli, jak te efekty wyglądają wizualne. Jest to naprawdę dobrze zrobiona gierka. Naprawdę przyjaźnie pokazane to wszystko w sposób kreskówkowy. Specjale też nie wyglądają najgorzej. Wiadomo, są to statyczne obrazki, które tam trochę mają tego ruchu, ale no kurwa, powiedzcie, że macie lepszą grę o Pokemonach, kurwa, na komórki. No nie ma, nie ma w tej chwili. Co prawda są jakieś tam trójwymiarowe wynaturzenia, czy chociażby jakieś kopie, kurwa, Pokemonów, ale no to nie jest to, naprawdę to nie jest to i taką najlepszą grą o Pokemonach w tej chwili właśnie moim skromnym zdaniem jest ta gierka. Multum opcji, multum do zdobywania tych Pokemoniaków. Co prawda nie ma Meloetty, nie ma tam kilku takich ważniejszych Pokemonów, które bym też z chęcią przyswoił. Ale ta gra się rozwija, ona jest świeża, więc na 100% będą. Dobra. Jeszcze jedną waleczkę wam pokazać, żeby nie było. Sobie jakiegoś bossa pierdolniemy, ale nie tego, bo tu są za mocni. Weźmiemy sobie na przykład, tutaj mamy bossa, ok. Tu możemy pójść na całość.
Dragonite widzicie, rozrobiony i naprawdę mocarna gra. Ja polecam. Wciągająca, poświęcam jej dużo czasu, dość dużo czasu. Nie to, żebym się wyuczył języka, no bo to jest kurwa niemożliwe, żebym się przerzucił na ten koreański, te krzakowate. No ale na pamięć. Ta gra dobrze działa na pamięć. Jest to taki, jakby to powiedzieć, jest to taki mały bodziec do zapamiętywania pewnych rzeczy i jak już zapamiętacie, gra jest banalnie prosta. Ja jeszcze raz polecam. MANAPHY, jesteś mój, jest zajebiście.